Cześć, dzień dobry, witam Was pięknie. Strzałeczka, piąteczka. Słuchajcie, cóż dzisiaj? Yy, dzisiaj pokażę Wam, yy, ekipa przyszła wczoraj i co zrobiła z dachem, czyli orynnowanie i kompletna, kompletna zabudowa już kominów. Oprócz tego yy, nowy dzień, nowe wyzwania, więc bruzdowanie. Zostańcie z nami. Może zaczniemy od yy, pokazania Wam to, co zrobili monterzy od dachu. Zobaczcie, rynnę mamy już zamontowaną do struktonitu. Na całym domu już jest. Pozostaje nam tymczasowo na razie zamontować yy, rury do odpływów. Czyli tu mamy odpływ, widzimy, i tam na drugim końcu odpływ. Jak to zrobimy, to już kolejne odcinki będą pokazane. Jeszcze może zerknijcie. Nie mam dzisiaj drona ze sobą, szkoda. Zobaczcie dach. Stąd się tak prezentuje. Całość na pewno już będzie pokazana, jak już będziemy mieli dachówkę, a dachówkę będziemy mieli prawdopodobnie w przyszłym tygodniu. Eee, dlaczego taki pośpiech? Ponieważ e, zaczyna być grząsko na naszej działce, a samochód e, z H D S-em, z wysięgnikiem do góry będzie musiał podać, więc jak najszybciej trzeba to zrobić, ponieważ im później, tym bardziej jest prawdopodobieństwo, że samochód się zakopie na naszej działce. Dlatego takie przyspieszenie, więc przyszły tydzień yy, prawdopodobnie dachówka, a na pewno okna. Na pewno wiadomo okna. Cóż dalej? Yy, dzisiaj będziemy bruzdować. Zobaczcie, sprzęt sobie już zorganizowałem. Sprzęt wziąłem z wypożyczalni. Kwota wypożyczenia tego wszystkiego to jest sto osiemdziesiąt złotych za dobę. Czyli mam jeden dzień na to. A jak się nie wyrobię, to wiadomo, że jest jeszcze drugi dzień. Bruzdownica, dwie tarcze tnące, szerokość rozstaw dwa i pół centymetra i będziemy sobie jechać. Jak już Wam pokazywałem we wcześniejszym filmie, wszystko już zostało nawiercone, czyli pod nasze puszki tak zwane. Elektryk mi pozaznaczał linię, gdzie mam bruzdować, czyli tutaj będzie szerokość czterech centymetrów, czyli dwa wcięcia pójdą. Tutaj mamy jedno wcięcie, dwa i pół centymetra w dół. Tu jedziemy dwie do dołu, przykładowo na tej ścianie tylko pokazuję. Dwie do dołu, jedna do dołu i tutaj szerokość osiem centymetrów pójdzie do góry. Do góry, do samego sufitu. Jeśli chodzi o głębokość, słuchajcie, Głębokość bruzdowania. Tutaj mamy taką próbkę zrobioną przez elektryka. Zobaczcie, yy, mniej więcej do tego miejsca będzie yy, nasza posadzka. Na tej wysokości będzie nasza posadzka. Więc yy, elektryk zalecił nam, czekajcie, wezmę metrówkę może, zalecił nam, żeby to miejsce głębiej, głębiej wyfrezować, ponieważ tutaj zostaną przewody w peszlu. Czyli po podłodze pójdzie peszel, po podłodze pójdzie peszel, wejdzie w ścianę i na ten peszel musimy troszeczkę głębiej wyfrezować. Głębokość tutaj mamy yy, najgłębsze miejsce trzy i pół centymetra. Mam nadzieję, że widać. trzy i pół centymetra. Pozostałe zostają półtora centymetra. Tu już pójdą wyżej, ponad posadzką pójdą, pójdą same przewody bez peszla. Peszel dlaczego? Ponieważ, yy, ponieważ tu będzie zagięcie. To jest raz, dwa, być może, yy, nie wiem jeszcze jakim sposobem będzie posadzka, ale na pewno trzeba będzie ją talerzować, tak zwane talerze będą jeździć i żeby nie uszkodzić kabli. Wiadomo, one też będą w tym, yy, w murze schowane, także małe prawdopodobieństwo, ale lepiej to zabezpieczyć zawsze. Więc tak to wygląda. U góry, jeżeli dochodzimy do puszki, nie ciągniemy do końca, jakieś pięć centymetrów od, i tak samo u góry. I przewiercamy sobie już. Zobaczcie, tutaj na wylot wchodzi. Włożę metrówkę, włożę. Na wylot wchodzi już kabel do naszej puszki od tyłu i następuje montaż. Cóż, jak to wszystko wyjdzie? Zapraszam Was na timelapsa. Słuchajcie, w poprzednim filmie, yy, nie wiem, z pośpiechu takiego szybkiego zapomniałem Wam pokazać. <laughs> Powiedziałem tylko, co kupiłem, w jakim rozmiarze chodzi o bruzdownicę, a nie pokazałem w ogóle tej bruzdownicy. Nie wiem, jak to wyszło, może przez to, że jeszcze dekarze byli u góry, jakoś tak, nie wiem, byłem rozkojarzony. Jakiś kiepski dzień miałem w tym dniu. Więc teraz to uczynię. Słuchajcie, jeszcze raz. Bruzdownica, szerokość, szerokość bruzdy to mamy osiemdziesiąt sześć milimetrów. E, tutaj nawet szczerze mówiąc nie mierzyłem, ile ona ma, ale ma około sześciu metróweczka wezmę. Głębokość wiercenia. Słuchajcie, Tak, to wychodzi sześć centymetrów. sześć centymetrów, no pięć, przepraszam. pięć centymetrów głębokość wiercenia. Można oczywiście sobie głębiej nawiercić. Z tym, że przy pierwszym, pierwszym kontakcie, jak się wwiercacie do ściany, wiadomo, tutaj zostaje nasz odłam w środku i on już blokuje głębokość, więc trzeba wyjąć, wyjąć ten odłam i można sobie dowiercić głębiej. Ja sobie nawiercałem pod puszki, puszkiem i też zostawił elektryk, żebym wiedział, jaka głębokość. Starałem się wiercić na głębokość taką, żeby mi się puszka prawie że cała schowała. Wiadomo, że będzie tynk koło centymetra, trzeba sobie odliczyć, że to będzie jeszcze tynk pójdzie. Ale na wszelki wypadek wolałem wszystko tak pochować. Zawsze sobie można to ustabilizować, tą głębokość puszki. Także tak to wygląda. Koszt wiertnicy, ona jest tutaj z adapterem. To jest adapter na S D S A. Koszt tej wiertnicy jest w markecie budowlanym, zwykłym takim siedemdziesiąt parę złotych. siedemdziesiąt dwa bodajże. siedemdziesiąt dwa złote. Także tak to wygląda. Naprawiam błędy, a teraz już jedziemy z timelapsem. Słuchajcie, jak widzieliście, tak to właśnie wygląda mniej więcej to bruzdowanie. Nie jest to ciężka robota, nie jest to czysta robota, ale troszeczkę kasy jest zaoszczędzone. Myślę, że za bruzdowanie takiego domu... Nie myślę, no po prostu wiem, ile, ile elektryk spuścił ze swojej pracy. Nie wiem, jak u Was w regionach, tutaj jest to około dwa trzy tysiące złotych za samo bruzdowanie. Także myślę, że gra jest warta świeczki, jeżeli ktoś szuka oszczędności, tak jak ja, <clears throat> to warto to wykonać. Yy, dalej z tymi, bo tu widzieliście, tylko nacięcia są. Co dalej z pozostałością, jak to zrobić? Już Wam pokazuję.
Słuchajcie, dalej co z tymi bruzdami? Trzeba je wykuć. Elektryk, jak mi robił próbny taki kanał, używał do tego wiertarki udarowej i po prostu młotem wycinał to, wybijał. Ja nie posiadam takiego sprzętu, moja wiertarka tylko się kręci, a nie, nie ma funkcji młota udarowego. Więc cóż, jestem szczęśliwym posiadawcem takiego oto dłuta. <laughs> dwa i pół centymetra. Szerokość niecałe pięć milimetrów. Spójrzcie, jak to idzie ładnie. Może tutaj kamerkę. Widać, widać. Zobaczcie, tu mamy cztery centymetry, czyli podwójne bruzdowanie. Nie wymaga tu prądu ta praca. Wszystko ładnie sobie wychodzi. Myślałem nad wynajęciem jeszcze takiego, wypożyczeniem takiego młota udarowego, ale słuchajcie, po co? Zobaczcie, jak to idzie. Tak samo te płytkie bruzdy, jak i te głębsze bruzdy, które są na dole. Może tak? Tutaj mamy na tej wysokości, na tej wysokości mamy grubą bruzdę. Wkładam do końca i lekko przeginam na jedną stronę. Wszystko ładnie nam wychodzi. Myślę, że tutaj też warto sobie trochę <laughs> przyoszczędzić i nie zaopatrywać się. Być może na pewno się może przydać taki młot udarowy na budowie, bo to jest fajna rzecz. Nie wiem, jak to pójdzie jeszcze za pomocą tego dłutka, jak mi będzie szło na betonie. Ale spróbujemy. Myślę, że nie będzie problemu. Słuchajcie, ciepło się zrobiło. Ściągamy jedną wierzchnię i lecimy z tematem. Jedziemy!
Jakby się ktoś pytał, mamy prawie skończone bruzdowanie. Słuchajcie, nie jest to łatwa robota. Znaczy, skomplikowana nie jest, ale ciężka praca. Ja to czuję po sobie, plecy bolą niesamowicie. Ja mam troszeczkę chore te plecy, ale czegoś się nie robi dla siebie, dla rodziny. <clears throat> Takie to poświęcenie, zobaczcie. Słuchajcie, zostało mi jedno pomieszczenie tylko. Tak przykładowo przelecę wam, pokażę. Tak to wszystko wyszło. Szerokość dziesięć centymetrów w niektórych miejscach, w niektórych sześć. Tutaj mamy cztery, dwa i pół. No nie jest, nie jest to lekkie. Zostało nam e, dwa pomieszczenia. To, to jest nasz pokój dziecięcy, naszego szkraba, szkodnika. I została nam tutaj ta ciemna łazienka. Tu w łazience jest, no nawet nie będę wchodził, bo jest ciemno, nie pokażę wam teraz bez oświetlenia. W łazience nie ma dużo. <laughs> Słuchajcie, drugi raz, no podjąłbym się, no jeżeli ktoś chce na czymś zaoszczędzić, to niestety gdzieś to trzeba szukać, ale praca nie jest, nie jest yy, lekka. Ciężka praca. Najgorsze jest to dźwiganie w górę. Dźwiganie w górę, to tego jeszcze kable ciągną, wąż. Tutaj zobaczcie, jedno pode- tutaj są dwa podejścia z pyłu. Tutaj jedno pierw próbowałem do worka, ale sobie myślałem, bez sensu do worka, jak można do taczki wysypać. Tutaj mamy gruzowisko swoje. I jeszcze trzeci zasyp będzie teraz, pewnie jest pełny, bo już go, bo już go dawno nie opróżniałem odkurzacza. Słuchajcie, bez odkurzacza nawet nie podchodźcie do tej pracy, ponieważ tak się strasznie kurzy, że wszystko będzie zakurzone i no mąka wszędzie biało. Straszny kurz. Jak frezowałem, w którymś momencie zatkał mi się otwór w samej bruzdownicy. W samej bruzdownicy się zatkał otwór, nie wiedziałem, co się dzieje, myślałem, że pierworek pełny i tak dalej. Później doszedłem do tego, że tam jest otwór zatkany, ale tak się strasznie kurzyło, że niewyobrażalna rzecz. Słuchajcie, na dzisiaj to tyle. Eee, Następny film, no nie wiem, myślę, że już następny film będzie, będzie już wszystko tutaj powyrywane, czyli te bruzdy porobię już bez filmu, bo to już Wam pokazywałem, jak wykonać. Następny film zrobimy sobie już na tynkowaniu, na tynkowaniu siatką. Tak. Tak to mniej więcej będzie wyglądało. Na razie to tyle. Trzymajcie się ciepło. Uważajcie na drogach, jadąc na groby swoich bliskich. I cóż, widzimy się w następnym odcinku. Pozdrawiam Was. Trzymajcie się. Hej.